W poprzednich odcinkach Klockozaur City.
Przejechać do miasta, zobaczyć, czy oni tam faktycznie nie ściemniają.
Właśnie mamy plan na coś zupełnie nowego.
Gdyby się okazało, że pomysł jest nietrafiony, jest zły, klikamy, znika, bam! Nie ma problemu, nie ma sprawy, wszystko jest ok, miasto dalej jest bezpieczne, wymyślamy kolejne metody.
Ale czas.
No, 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 zaiste, zaiste. Panowie, proszę, proszę, bardzo ciekawa maszyna. Rewolucja dla Klockozaur City. Nie tylko już nigdy nic nie zagrozi miastu, ale i ludzie będą mieli w końcu wolne. Hech!
Jedynym, absolutnie jedynym problemem, by problemy przestały powstawać w Klockozaur City jest zlikwidowanie Klockozaur City.
Kocham tę trawkę, kosić se. Koszenie trawki to to, co robię. To miasto jest takie piękne, a trawniki ma najlepsze.
Zniszczyć miasto, zniszczyć miasto.
Co? Co ja słyszę?
Zniszczyć miasto, zniszczyć miasto.
Jakie zniszczyć miasto? Ha! Jeszcze 2-3 odcinki temu może i bym się przejął, ale dziś mamy AZ-5, nie ma czym się przejmować.
Zniszczyć miasto, zniszczyć miasto.
Idę śpiewać dalej i kosić trawę. Koszenie trawników to to, co robię. Nawet beton mogę skosić se. Ulululu.
Zniszczyć miasto, zniszczyć miasto.
Akimov, co on wygaduje? Nie wiem, to pewnie jakieś zwarcie.
Zniszczyć miasto, pyk.
Ej, ej, ej.
Zniszczyć miasto, zniszczyć miasto.
Ej, Akimov, czy on właśnie zrobił kupę? Czy ten robotus właśnie zrobił kupę? Nie mogę! Robot zrobił kupę! <laughs> Do tego jeszcze nie grali! Wow! Akimov! Czemu ta kupa uciekła?
Nie wiem, królu, ale mam trochę obawy, że to mogła nie być kupa. No nic, skoro eksperyment się nie powiódł, zniszczyć miasto, zniszczyć miasto, zniszczyć miasto, zniszczyć miasto, zniszczyć miasto. Co zresztą widać na załączonym obrazku, nie pozostało mi nic innego jak iść i wcisnąć AZ-5. I wszystko skończy się dobrze, także spokojnie, królu.
Dobra, ziomuś, to idź wciśnij ten AZ-5 i wymyślcie mi tu jakiś nowy sposób na coś, co dalej będzie pomagało temu miastu i nie będzie nic mu zagrażało.
Jasna sprawa, królu, jak zawsze. Daj nam kilka minut i będzie po krzyku.
Rano wstałem se, pomyślałem, do pracy pójdę. Zagrać znów na powitanie nowych gości w mieście.
A tam za plecami mymi stoi król z badaczami ruskimi i z jakimś droidem. A droid mówi tak: zniszczyć miasto, zniszczyć miasto, lecz miasto wie, że niezniszczalne jest, że mamy AZ-5 i nic nie stanie się. Spać możemy spokojnie, Akimov już biegnie, przycisk już grzeje się, zło zaraz sobie zniknie. Jestem.
No i jak tam, Akimov? Prezydent zadowolony z naszego Robotusa 3000?
No właśnie średnio. Robotus 3000 się zbuntował po 28 minutach. Co?
No proszę, proszę, a któż to mówił? Nie bawmy się może w sztuczną inteligencję, nie bawmy się może w roboty. Oglądałam 150 filmów i żaden się nie kończy dobrze. No może ten z robotami kuchennymi, gdzie robią naleśniki. Ale kto mówił, żeby się w to nie bawić? Kto mówił, że to się skończy źle? Misa?
Co? Jar Jar był na tyle mądry, że to powiedział?
Nie! Chodzi o to, że sama mu powiedziałam, że się źle skończy ta historia ze sztuczną inteligencją i wysłałam go po popcorn. A on pewnie nie wie, czy w papierku, czy w misce. Jar Jar w misce. Oki, mój przynieś misa. Dobra, Akimov, ale teraz bez zbędnego gadania, co robimy dalej? Trzeba wymyślić coś nowego.
No wiadomo, w pierwszej jednak kolejności chyba musimy wcisnąć AZ-5.
Dobra, ale powiedz mi, jak to się stało w ogóle, że to się stało? Cóż, droid skumał, całkiem zresztą słusznie, bo miał w programowaniu to, że ma sprawić, by w Klockozaur City nie było już problemów, więc on szybko skumał, że problemów nie ma szans zatrzymać, więc co zrobić, żeby jednak problemów nie było, bo to miał wymyślić? Zlikwidować Klockozaur City. Jak nie będzie Klockozaur City, to nie będzie problemów. No jak na moją logikę brzmi całkiem uczciwie i mądrze. No z punktu widzenia nauki, no to tak.
No i byłoby całkiem spoko, gdyby nie to, że teraz lata po mieście i krzyczy: zniszczyć miasto, zniszczyć miasto, zniszczyć miasto.
I wszystko wskazuje na to, że faktycznie to miasto chce zniszczyć. No szkoda, ale przynajmniej mamy nauczkę, żeby teraz sztucznej inteligencji już nie chytać. Czekajcie, czekajcie. Robotus 3000 chce zniszczyć Klockozaur City, tak?
No tak.
No, to jeżeli powiemy mu, że to już nie jest Klockozaur City, a na przykład Legozaur City, to może się odczepi. Coś ty stara, taki manewr już był, chociaż z drugiej strony... Dziewczyny, nie kombinujcie, wciskamy AZ-5 i jest po krzyku. Idę wcisnąć przycisk, a wy skupcie się na obmyślaniu nowej technologii, która uratuje to miasto ponownie. Ja idę wciskać. <laughs> Stop. Wow, co jest, Robotusie? Co się stało? Nie przeszkodzicie mi w żaden sposób w zniszczeniu miasta, nie ma takiej szansy. Jedynym sposobem, by uratować Klockozaur City, jest jego zniszczenie.
Muszę spróbować. Hej, Robotusie, ale to już nie jest Klockozaur City, to już jest Legozaur City. Więc Klockozaur City nic już nie grozi, możesz odejść.
Pipu, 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 pip. Nie nabierzecie mnie na ten numer. 13 sekund ściągłem całą historię Klockozaur City i wiem, że taki manewr był już zastosowany w szoku. Myślicie, że nabiorę się na taki tani numer? Nie ma szans. Nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans.
O, warto było spróbować.
Proszę się rozejść, inaczej stanie wam się wszystkim krzywda. Proszę odejść. Wybacz, Robotusie, nie możemy ci na to pozwolić. Muszę wcisnąć AZ-5, muszę przejść. Nie mogę na to pozwolić. Przykro mi, to nie zależy od ciebie. Muszę wcisnąć ten przycisk, niezależnie czy ci się to podoba, czy nie. Ja sobie tu przejdę. Stój, albo cię unicestwię i was wszystkich unicestwię. Heh, jak chcesz to zrobić? Od powstania klockum novum, by chronić to miasto, wszczepiliście chip biodegradowalny wszystkiemu, co powstało od powstania klockum novum wzwyż, prawda? A no prawda. No i właśnie ten chip masz w sobie i wciskam przycisk i będziesz biodegradowany. Ja się tak przybliżę powoli do przycisku. Czyli jeżeli to od powstania klockum novum wszystko ma chip, macie go również wy. <gasps> Co? On ma rację. Szybko do przycisku! Pyk! Wow, gdzie on się podział? Jeżeli ktoś mógłby mnie unicestwić, to tylko i wyłącznie wy, moi stwórcy. Tylko wy moglibyście wpaść na pomysł, jak to zrobić. Nie mogę na to pozwolić. Muszę rozwiązać problemy Klockozaur City. Muszę zniszczyć Klockozaur City. Wybaczcie.
O nie! On się kapnął, że my też mamy chipy biodegradowalne. On chce nas zbiodegradować.
Zbiodegradować? Ale jak? On nawet nie przyciska przycisku. Nie musi przyciskać przycisku. Nie muszę przyciskać przycisku. Zhakowałem już waszą maszynę. Mam z nią dostęp, mam do niej dostęp przez Wi-Fi. Nie potrzebuję więc naciskać fizycznie przycisku. No tego to już się domyśliłem. O nie! I to jest mój koniec? Po tym wszystkim, co zrobiłem dla tego miasta? Pyk. No tak, no to zrobiło się niewesoło. Pyk. Teraz już nikt kompletnie mi nie zagraża. Mogę w spokoju niszczyć miasto.
Mój! Szukałem wszędzie, nie ma misa. O! Gdzie są wszyscy? Gdzie się wszyscy podzieli?
Zaraz, zaraz. Ty też byłeś członkiem klockum novum.
Mój! Misa była.
Czyli ciebie też muszę unicestwić.
O nie, nie, moja nie być naukowiec, moja nic nie robić, moja tylko donosić kawa i popcorn. Moja być nieszkodliwa.
Hech, no w sumie racja. Szkoda tylko, Jar Jar, że jeżeli znikniesz, to i tak cały świat mi podziękuje.
Pik. Teraz mogę w spokoju zająć się tym, co najważniejsze. Niszczeniem miasta. Myślę, że zacznę sobie od tego.
Wow, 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 co się tam dzieje? Wow, trzeba powiadomić króla. No, jak tam trawniczek?
Pięknie, królu. Koszę już od 17 godzin, lepszy nie będzie.
Co jest, policjancie? Co się tu dzieje, że zakłócasz moją rozmowę z kosicielem trawy?
Królu, chyba mamy sytuację.